Profesjonalna scenografia, efektowna oprawa i przede wszystkim wspaniały pokaz umiejętności tanecznych. Seria noworocznych koncertów Studia Tańca i Ruchu Fram kolejny raz zachwyciła i pokazała, czym jest prawdziwa pasja. Każde z widowisk obserwował komplet publiczności, która żywiołowo reagowała na poczynania tancerzy. Koncerty były zróżnicowane. Wszystko po to, by mieszkańcom Tarnobrzega zaprezentowały się wszystkie grupy taneczne. To, co działo się na scenie, najlepiej oddaje utwór Całkiem nowa bajka promujący film Akademia Pana Kleksa. Wybrzmiał on w tarnobrzeskiej wozowni i przekazał publiczności to, co przygotowali tancerze. Ci zaprosili widzów do swojej tanecznej bajki, prezentując swoje umiejętności, pasje oraz efekty codziennych treningów. Mimo że organizacja koncertów to ogrom pracy, to na scenie królowały radość i uśmiech.
Witamy Tarnobrzeżan w imieniu wszystkich dzieci, wszystkich ludzi dobrej woli, ludzi Framwozownia w nowym roku składamy najserdeczniejsze życzenia. Nasze koncerty to święto tych dzieciaków, a właściwie nie dzieciaków, bo, bo mamy od malutkich dzieci do dojrzałych pań wykonawców. Co roku chcemy im stworzyć takie święto ważne, istotne. Akurat nie w tym roku połączone jest to święto z Dniem Babci, Dziadka. Również składamy im najserdeczniejsze życzenia. To dla nich, dla nich, bo oni są właściwie w naszym życiu najważniejsi. Składamy e, najserdeczniejsze życzenia i dedykujemy te koncerty.
Nim tancerze opanowali scenę, był krótki wstęp i padły bardzo ważne słowa. Do tańca potrzebne są dwie nogi, dwie ręce i przede wszystkim serce. To właśnie miłość do tańca sprawia, że młodzi artyści przychodzą na zajęcia i robią stałe postępy. Dla każdego członka tanecznej rodziny to wyjątkowe wydarzenie. Można zaprezentować się swoim rodzinom, sąsiadom oraz znajomym.
Jest to już nasza tradycja, jest to takie święto naszych dzieci, te koncerty karnawałowe. Odbywają się co roku. Najmłodsze nasze dzieci to takie dzieci trzy i półletnie. Najstarsze jest to młodzież ze szkoły średniej. Mamy od kilku lat fram dla pań.
Także panie też się zaprezentują. Mamy, zaprosiliśmy naszych przyjaciół grupy tańca breakdance. Będzie też folk wozownia. Będą różne formy tańca. Taniec jazzowy, taniec nowoczesny, taniec ludowy, taniec breakdance. Także dla każdego coś.
Koncerty podzielone są na dwie jakby części ze względu na ilość wykonawców. Nie jesteśmy w stanie w jednym koncercie ująć e, wszystkich grup. E, Nie jesteśmy w stanie zrobić tutaj e, Carnegie Hall, Bóg wie czego, ale wszystko, co w naszych, w naszych możliwościach jest ujęte, staramy się przygotować, żeby dekoracja, żeby światło, żeby te wszystkie elementy stworzyły wrażenie dla dziecka, że jest szanowane. To jest, to jest bardzo ważne.
W sumie było sześć koncertów, ale na tym nie koniec. Tancerze przygotowali kolejne dwa koncerty, które odbędą się w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo miłym akcentem była prezentacja najmłodszej grupy tancerzy, która na scenie zaprezentowała się razem ze swoimi rodzicami. Niezależnie od wieku, taneczny styczeń zawsze przynosi wiele radości.
Od początku roku przygotowujemy jakieś układy, pani nas przygotowują i dzisiaj możemy pokazać wszystko, czego się nauczyłyśmy, nasze umiejętności, nowe układy i dla nas to jest super frajda, bardzo to lubimy, bo możemy pokazać, co umiemy i jest to po prostu super. Bardzo lubimy być, występować na koncertach, tak.
Na pewno jest to dla nich duże przeżycie, ogromne doświadczenie. Występują na profesjonalnej scenie, w takiej profesjonalnej oprawie, gdzie jest masa świateł, jest piękna scenografia. Zaczynamy przygotowania tak naprawdę już we wrześniu, kiedy zaczynamy nowy sezon taneczny. Wtedy zaczynają powstawać choreografie. No i dzieci pracują nad tym kilka miesięcy.
Poza tańcem były także elementy śpiewu oraz niesamowity pokaz akrobatyki. Różnorodne formy zaprezentowane przez tarnobrzeski Fram zachwyciły widzów i pokazały, że taniec daje ogromne możliwości na realizowanie własnych marzeń. Kluczem do sukcesu jest zawsze atmosfera.
Trenujemy trzy razy w tygodniu, czasami to się zdarza na weekendach, jak są jakieś warsztaty. I pasja to jest po prostu coś, co lubimy i możemy to robić cały czas i no jest to coś wspaniałego, bo po prostu możemy pokazać nas, po prostu nas. Ja uważam, że Fram to jest rodzina, każdy siebie szanuje, każdy siebie lubi, nie ma rywalizacji.
Na zakończenie koncertu na scenie zaprezentowali się wszyscy jego uczestnicy. Nie mogło także zabraknąć podziękowań i symbolicznych podarunków dla ludzi, dzięki którym koncerty zostały zorganizowane. To szerokie grono społeczników, które dba o to, by warunki dla dzieci i młodzieży były jak najlepsze.
Mirek Stadnik, Kuba Meksuła, Grzesiek Cieśla, Krzysiek Cieśla, oni są cichymi twórcami tego jakby zaplecza, o czym Państwo pewnie nie wiecie, bo patrzycie na własną pociechę, ale bez tych ludzi Framwozownia nic nie znaczy. Framwozownia to rodzina wielu, wielu ludzi dobrej woli. Nikt tu nie zarabia pieniędzy, wszyscy są kochani, wspaniali, najlepsi. Tam jest jeszcze sporo dziewcząt, ja o wszystkich nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, ale korzystając z okazji wszystkim serdecznie dziękuję z całego serca.
Moja przygoda z Framem nie zaczęła się rok temu, tylko tam wyżej jest mój już pełnoletni syn, którego pamiętam, którego pamiętam, jak przyprowadzałem jako trzylatka na Fram i od tamtej pory zostałem, chociaż on już nie tańczy. I naprawdę to jest tak świetna, świetne miejsce, że warto tutaj z nami być, przychodzić, działać, funkcjonować, bo naprawdę dzięki temu miejscu chce się codziennie wstawać.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja.